Cześć kochani, witam Was bardzo, bardzo serdecznie na moim kanale Ania Tworzy. Dzisiaj przychodzę do Was z prezentacją paczki, którą sobie kupiłam. Na Instagramie, jak dobrze pamiętam, Fussy Cat, czyli sklepu od P trzynaście po prostu, pojawiła się informacja o czymś takim, że sprzedają papiery, tekturki i dodatki na kilogramy. I to serio na kilogramy. I ja kupiłam sobie dwa kilogramy. Kilogram to był miks z papierami, a kilogram to był miks chyba z tekturkami i dodatkami. Ja postaram się Wam wrzucić linki gdzieś może w opisie na dole albo w komentarzu przypnę, żebyście wiedzieli, o co chodzi. Bo to jest ogólnie taka akcja Fussy Catu polegająca na tym, że jeżeli są jakieś rzeczy, które się czy to nie sprzedały, po prostu taki, wiecie, trochę outlet. Więc była ta paczka pół kilo papiery duże i małe i jeszcze pół kilo to były zeszyty, naklejki, tekturki i die-cutsy. Pół kilo kosztuje piętnaście złotych za papiery duże i małe i dwadzieścia dwa złote za zeszyty, naklejki, tekturki i die-cutsy, jeżeli mnie pamięć nie myli. Ja wzięłam sobie po kilogramie, czyli tak jakby na dwa razy kupiłam um, po prostu tej, tego pół kilograma. <laughs> Trochę śmiesznie, bo czułam się prawie jak w mięsnym. I słuchajcie, ja nie otworzyłam tej paczki. A ona tutaj grzecznie czekała, aż ja ją otworzę i nagram. I naprawdę czekała kilka dni, dlatego że u mnie w bloku cały czas trwają remonty, jest strasznie głośno. Ale mam nadzieję, że już ym, teraz uda mi się ją nagrać, bo sama jestem bardzo, bardzo ciekawa tego, co w środku się znajduje. Także otwieramy razem. Ja ją tylko tutaj sobie rozcięłam. Dobra. Ok, no mamy ją tutaj pięknie zapakowaną. Ja sobie to, o, chyba tam jakieś gratisy jeszcze są. Podniosę. Puściutko. Jest pizzowe opakowanie. Fajne, fajne pakowanie ogólnie zawsze jest w Fussy Cacie. Oni chyba też na tej, na odwrotach nie, niektórych tych owijek właśnie dają grafiki. Tutaj widzę, że mamy całe drzwi. Także zobaczmy. Ok, zobaczmy, co to jest i jak to wygląda. Mam jedną taką paczkę i mam drugą paczkę. I tutaj mam... O, i tutaj są właśnie te owijki, o których ja mówiłam. Tutaj mamy ofertę, co znajduje się um, w P trzynaście czy w Fussy Cacie. Też można sobie spokojnie wykorzystać te, te strony. O, a tutaj jest na przykład coś o kolekcji Beyond the Sea, czyli jako takie gratisy. Bardzo ładne są tutaj te papiery. Dobra. Wydaje mi się, że mam to podzielone właśnie na takie dwie paczuchy. No to musimy sobie chyba jakoś te po kolei. Ta mnie bardziej zainteresowała, bo tak dużo się w niej dzieje. No i zobaczmy, co my tutaj mamy. Będę Wam trochę hałasować pewnie, bo tak jak widzicie, wszystko jest na żywo. Cześć Anna, cieszę się, że jesteś z nami. Mam nadzieję, że nasze produkty przyniosą Ci wiele skrapowej radości i zainspirują do tworzenia do następnego razu. Twoje zamówienie zapakowała Roma. Dziękuję Ci bardzo, Roma, za zapakowanie zamówienia. Widzę, że tutaj ta tekturka jest, słuchajcie, do wyciągnięcia. Można sobie użyć ją spokojnie. Fajny pomysł. Podoba mi się to. Okej, to chyba będzie ta paczka. Um, ja zerknę tutaj do nich na stronę. Była opcja, yy, gdzie jest miks papierowych produktów, zeszyty, naklejki, die-cuty, efemery. Kupując ten zestaw pół kilograma otrzymujesz miks produktów, takich jak zeszyty, naklejki, die-cuty, efemery. Niektóre mogą mieć zgięte rogi albo przesunięta jest krawędź cięcia lub brakuje jakiejś naklejki. Mogą to być zbiorcze opakowania jednego wzoru, tagów lub innego elementu. W większości są to pełnowartościowe, właściwe produkty z małymi defektami, a cena jest atrakcyjna, gdyż jest to jednak losowe pół kilogramu papieru i mogą się tam znaleźć rzeczy, których potrzebować możesz mniej. Jest też informacja, że można napisać w komentarzu, czego się pragnie, a czego się unika i postarają się uwzględnić tą prośbę. Ja, słuchajcie, nic nie pisałam. <laughs> Nic nie pisałam, stwierdziłam, że niech się dzieje jak ma być, zobaczymy co będzie. W razie czego mam pomysły, jak wszystko wykorzystać. Także dobra, wyciągam z folii. Zobaczmy, co dostałam. Co dostałam? Widzę jakiś banerek. Czy z tego stworzymy... Tak, stworzymy napis love. Jest banerek do stworzenia napisu love. To jest jedna ze starszych kolekcji papierów w ogóle. I drugi baner, banerek mister And i nie ma chyba, nie ma drugiej części, tak jak widzicie, są tylko te dwie części, ale na odwrocie można spokojnie to wykorzystać. Kolejna rzecz, kolejne rzeczy, bo tego jest tutaj naprawdę dużo, to są naklejki. Ja zawsze mówię, że najfajniejsze dla mnie są wszystkie naklejki w języku polskim. No ale tutaj P trzynaście wiem, że produkuje naklejki po angielsku i mam tych naklejek aż cztery arkusze, gdzie widzicie, że na przykład jest odrobinkę ta linia cięcia przesunięta.
Ale reszta jest jak najbardziej ok, więc spokojnie do wykorzystania, w szczególności <laughs> jak ktoś lubi na przykład dużą liczbę A T C tworzyć. Także myślę, że to się przyda tutaj. Ja właśnie taki pomysł mam na takie wszystkie, na te wszystkie rzeczy, że do A T C-aków lub do warsztatów wykorzystam. I tutaj tak samo. Widzicie, troszkę jest ta linia cięcia może przesunięta odrobinę, nie jakoś też, to nie jest jakoś strasznie dużo. A tych naklejek jest naprawdę całe mnóstwo. O kurczę, i tam pod spodem są kolejne. Dobra, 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 zobaczmy. Za całość z przesyłką zapłaciłam chyba coś ponad osiemdziesiąt złotych. Także też nie, nie jakoś strasznie dużo. Specjalnie wzięłam po kilogramie tego, żeby było tego troszkę więcej. I no te naklejki wyglądają jak dla mnie normalnie. <laughs> Widzicie, nie jest jakoś może tak bardzo ta linia cięcia przesunięta. Aż tak się dopatruję na siłę, ale na pewno do użytku. Także aż cztery kolejne arkusze. To już same naklejki nam tutaj robią fajną kwotę. Tutaj też są napisy. O, i zobaczcie, tu na przykład widzę, że brakuje jakiegoś napisu, nie? Tu. Aha, i w tych wszystkich będzie brakować w tym jednym miejscu. No to jest tylko jeden napis. Tak samo tutaj. Widzę, że brakuje tutaj tego dużego. Ale wszystkie pozostałe są. I naprawdę tych, na, tych napisów jest tutaj całe mnóstwo. Tutaj, o, tu widzicie, jest troszkę pobrudzone na przykład, nie? Ale wszystko inne jest. A tutaj ciężko mi znaleźć, czego nie ma, albo co jest nie tak. Więc może gdzieś jest coś po prostu przesunięte. To są to takie chorągiewki, co można sobie na wykałaczki przykleić i do babeczek na przykład wbijać. O, i kolekcja Baby Joy. E, tak, Baby Joy, piękna kolekcja dziecięca. Może gdzieś jakoś lekko przesunięta, aczkolwiek ja tego nawet nie widzę na pierwszy rzut oka. Także widzicie, mm, sporo tych naklejek, sporo, naprawdę. Lecimy dalej. Co my tutaj dalej mamy? Tekturki. Tekturki widać, że są troszkę przepalone w niektórych miejscach. Nie widać dokładnie może napisu. Aczkolwiek dla mnie to nie jest jakiś straszny defekt. Na pewno do wykorzystania. Dalej, tutaj też mam taką y, zwitkę z tekturkami pojedynczymi. A w związku z tym, że y, tekturki w P trzynaście są w takich raczej zbiorczych opakowaniach, to może te po prostu, wiecie, gdzieś powypadały i dlatego nie mogły zostać już sprzedane. Mamy kwiatuszki, chmurka, e, Flower Power. Także fajne napisy, fajne tekturki do wykorzystania. E, tutaj już widzę, że mam napis Happy. I bardzo fajnie. Mam już pomysł, gdzie nawet go użyję. Czyli po prostu banerek.
Dobra, tego tu jest tak dużo, że może nie będę wszystkiego Wam pokazywać. Ale zobaczcie, to są po prostu tagi i to są tagi z różnych kolekcji. Um, ja za niedługo mam weekendowe warsztaty scrapowe, które prowadzę i będziemy tam sobie tworzyć ateciaki. Każda z dziewczyn, z dziewczyn będzie wykonywała ateciaka dla każdej innej dziewczyny, czyli w sumie każda osoba będzie wykonywać jedenaście ateciaków. Um, więc ja to wszystko zabiorę ze sobą i będziemy miały z czego robić A T C. Myślę, że to też jest fajny pomysł na wykorzystanie właśnie tylu różnych materiałów. Zobaczcie, tutaj są chorągiewki. Jestem ciekawa, czy one są z jednej kolekcji. W sensie, wiecie, tutaj tak w jednym ułożone. W ogóle bardzo ładnie wszystko jest popakowane. Nie, są różne, są różne. Na różne rzeczy można trafić. Best day ever. No idealne na właśnie na karty A T C. Ja też myślę, że wykorzystam sobie w swoich Project Life, czyli w tych segregatorach, które prowadzę. You and me. Hello. I to są, widzicie, są te piękne złocenia. Nawet jako zawieszka w albumie. Też super. Kolejne tutaj rzeczy, banerki, karty, tekturki, dodatki. Dobra. Dobra, dobra. <laughs> Dużo tego. A to jeszcze nie, nie wszystko, przecież jeszcze druga paczka jest. Także no, już widzę, że to się opłaca. To się naprawdę opłaca, jeżeli nie zależy Wam może na jednej konkretnej rzeczy. Wiem, że też dużo z Was dziewczyny prowadzi różne terapie zajęciowe dla osób niepełnosprawnych czy dla dzieci. Ja zawsze staram się Wam wysyłać swoje materiały, jak tylko mi się coś uzbiera, ale myślę, że to też jest fajny pomysł, żeby kupić sobie taką paczkę wtedy z przydasiami, bo jest tego tutaj naprawdę całe mnóstwo. Zobaczcie, ile jest takich banerków. Z takich małych banerków też można nawet i kartki stworzyć, komponując po prostu paseczki obok siebie i tworząc w ten sposób tło. Także możemy wyzwolić w sobie kreatywność. Tak jak mówiłam, ja prowadzę też... <laughs> Aha, to są w ogóle... Zobaczcie, to jest chyba na próbkę ktoś wypalał laserem gwiazdki w papierze i można sobie te gwiazdki wyciągnąć. I mam jeszcze kolejny banerek. I, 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 ty, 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 a, a, a. Ale z drugiej strony są gładkie, więc można wykorzystać nawet po prostu jako kawałki na kartce. Life is a combination of magic and pasta. Remember this. To są po prostu karty, które możemy wykorzystać sobie właśnie w Project Life. Przynajmniej ja je tak będę wykorzystywać, bo, bo prowadzę Project Life.
<laughs> People who love to eat are always the best people, także same fajne napisy. Same fajne napisy, mniejsza wersja i większa wersja. Kolejne, słuchajcie, tagi i jeszcze gratisowe karty z elementami do wycięcia. Tutaj mamy chyba po prostu takie gratisiki jeszcze dodatkowe. Tutaj widzę, że jeszcze mi się trafiły takie latarenki. Swoją drogą pięknie to wygląda, bardzo fajnie. I jeszcze więcej napisów tekturkowych. Dobra, znajdźmy, co jest z nimi nie tak. Pewnie chodzi gdzieś o te może lekko przesunięte linie cięcia. Tak obstawiam, bo to są różne. Bo na stronie przynajmniej tak pisało, że właśnie te linie cięcia mogą być przesunięte. Memories Never Give Up. No to są takie fajne napisy właśnie do kart A T C. Jeżeli lubicie języ- napisy w języku angielskim. Wiem, że nie każdy lubi. Ja też wolę po polsku, ale z przyjemnością użyję, naprawdę. I tutaj dostałam jeszcze tekturki, znaczy dostałam, kupiłam. Mamy rozgwiazdę chyba. Mamy banerek e, bożonarodzeniowy. O, jakie fajne pióro. Mi się kojarzy z Harrym Potterem oczywiście. A można też wykorzystać jako zawieszkę. Tutaj mam część globusa. Tutaj jest w ogóle, to jest chyba jako baza y, albumowa, bo są dwie jej części. O! Witamy. I to na pewno mi się przyda. Na sto procent do wykorzystania. Nawet wiem, komu to dam. <laughs> Także moja kochana teściowa dostanie napis na drzwi. Myślę, że jej się bardzo przyda. O, i tutaj jest jeszcze większa wersja. I jeszcze tutaj dostałam tekturki. Ja z tych plecków A T C korzystam sama i są bardzo fajne. Tu mam jeszcze tekturki. Tu są jeszcze listki. Tu są jeszcze chyba jakieś kuchenne. Ja to wszystko zabiorę ze sobą właśnie na weekendowe warsztaty. No idealne, naprawdę. Zaproszenie, jak ktoś robi, do przepiśnika, jak lubicie, robicie. No, wow, super. Za taką kwotę żal nie skorzystać. A to jeszcze nie jest koniec, więc lecimy dalej. I to jest chyba ta część z papierami, tak mi się wydaje, bo tutaj już czuję papiery.
Tak jak mówiłam, ja nie prosiłam o nic konkretnego. Zdałam się całkowicie na, film, na firmę Fussy Cat, także dziękuję bardzo Roma za spakowanie paczki. <laughs> Tutaj mam Romę podpisaną. Um, oglądamy dalej, nie ma co. Co my tutaj mamy? To są takie malizny papierowe. Można rozetkę sobie z tego zrobić. Słuchajcie, nawet są, ja widzę, że są nawet takie próbki, nie? Dużo tego wszystkiego jest. Fulfill your dreams, karty. No część z tych rzeczy na pewno porozsyłam dziewczynom, które staram się wysyłać paczki um, osobom, które po prostu prowadzą różne terapie zajęciowe dla osób niepełnosprawnych, czy gdzieś właśnie do przedszkoli, szkół i tak dalej. No te wszystkie ścinki myślę, że do dziewczyn polecam i wiem, że tam tworzą naprawdę cuda z tymi rzeczami. Także chętnie się podzielę. Tutaj nawet mamy coś świątecznego, zobaczcie. Gotowa baza. Karty, wizytówki, to będą wizytówki. Ale nawet się błyszczą pięknie. Monsterki. I to są karty z tej kolekcji Happy Birthday, jeżeli dobrze pamiętam. Tak, z tym misiem. Dobra, dalej. Tu widzę, że będziemy mieć chyba pudełka. Wiecie, z pudełkami to jest tak, że zawsze się jakieś przyda, jak chcemy komuś wręczyć nawet jakiś drobny upominek. I one chyba powinny być wszystkie ok. Z tego co zrozumiałam, to nie jest tak, że to są rzeczy niesprawne, tylko o, widzicie, na przykład tutaj ma lekkie zagięcia. No i oczywiście firma już czegoś takiego sprzedać nie może, więc bardzo fajny pomysł na, na zrobienie też promocji dla klientów i na pozbycie się troszkę ze stanów magazynowych. Ja tych pudełek nie będę tutaj może składać, ale to są to takie, wiecie, tu się składa denko, tu się składa taki jakby trójkącik, to się zaginają na jakiś drobny upominek, na biżuterię, nawet na jakieś słodycze. O, tutaj na przykład jest troszkę pobrudzone, no to można sobie okleić papierem skrapowym, nie? Dalej, co my tutaj mamy? Też jakieś ścinki. E, tutaj są ścinki, te rolki bardzo fajne są, wrotki, będą wrotki, nawet nie rolki. A tutaj chyba, tak, to też są te takie e, pudełeczka. Czekajcie, jedno sobie z, złożymy. I tutaj wystarczy po prostu, wiecie, foliówkę do środka na przykład napakować cukierków. Ja tylko tak o słodyczach, a przecież można też inne rzeczy. Orzechy, suszone owoce, żeby było zdrowiej. I wiecie, będziemy mieć taki upominek. O, tak, tu się tutaj będzie chyba sklejać wtedy.
Chyba tak. No chyba, że to jest źle zbigowane i trzeba sobie bigowanie poprawić. Też jest taka opcja. Ja nad tym jeszcze popatrzę. Ale to są spokojnie rzeczy do wykorzystania. Tutaj mamy, o, no, koperty. Widzicie, one są na przykład tutaj zagięte. Różne wzory tych kopert. No, fajnie, fajnie. Fajnie takiego kota w worku dostać. Ja sama robię mystery boxy różne, a tutaj akurat coś troszkę innego. Dream Big Little One, Never Stop Dreaming, I Can and I Will. Enjoy Today, tutaj mamy jeszcze wianuszek i Keep Calm and Scrap On. Miałam nawet kiedyś ten plakat przyczepiony nad biurkiem. Tutaj normalnie mam w folijce zestaw mini plakatów do kolekcji Happy Birthday. Piękne. Tu mam jeszcze małe okładki. Proszę bardzo, kolejne. Coś na święta, coś dziecięcego. I jeszcze, słuchajcie, tu są jeszcze duże papiery. Więc tak, The Garden of Books mamy arkusz, Stitched with Love. Tam czytałam, że też są takie sytuacje, że na przykład odpadnie któryś arkusz z całości kolekcji, no i wtedy mm, nie ma jak go sprzedać osobno. I takie arkusze też się mogą tutaj znaleźć. Once Upon a Time. Ta kolekcja mi się kojarzy strasznie z Disneyem w ogóle. O, to z tej kolekcji nawet kiedyś robiłam album. You Can Be. Z tej też robiłam. Let Your Creativity Bloom. Mamy tutaj cztery pory roku zimę. Męska kolekcja Soulmate. North Pole, jedna ze starszych kolekcji P trzynaście. I tu jest w ogóle bloczek kolekcji, który wygląda, jakby był pełny albo prawie pełny. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście. To jest pełna, duża kolekcja. Zaraz jej znajdziemy jakiś defekt. Widzicie? Że tu odstaje <laughs> na milimetr. Chyba ten defekt. Wow. Dobrze wydane pieniądze według mnie. Na pewno dużo rzeczy do wykorzystania. Dużo fajnych tych rzeczy, także ja jestem bardzo ciekawa, co Wy w ogóle o tym myślicie. Czy słyszeliście o tej akcji? Jak Wam się podobało? Taki unboxing na żywo, bo ja też nie wiedziałam, co tam na mnie czeka. Na pewno dużo z tych rzeczy wykorzystam. Część rzeczy oddam, część rzeczy może gdzieś porozdaję.
Wam i innym osobom, także no, dajcie znać koniecznie w komentarzach, jak Wam się film podobał, czy słyszeliście o tej akcji Fussy Cat. Jeżeli kogoś zainspirowałam, żeby sobie też zakupił, to podzielcie się w komentarzach i potem dajcie znać, czy, czy byliście zadowoleni z Waszych paczek. Mam nadzieję, że będziecie, jeśli się zdecydujecie na zakupy. W tym filmie to już wszystko. Serdecznie dziękuję Wam za uwagę, trzymajcie się ciepło i do zobaczenia w kolejnych filmach.